Serdecznie zapraszam na Jasełka. Apokryf betlejemski z podsłuchanym dialogiem osiołka i wołka Bożeny Fabiani.
A kiedy powiedzieli Józefowi, że gospoda pełna, miejsc nie ma, zafrasował się wielce i zapytał o stajnię.
Stajni dużej nie mamy, konie tylko przy wojsku trzymają, ale tam z tyłu obórka i stajenka, możecie tam ułożyć swoją kobietę.
I poszli w głąb podwórza, znaleźli kamienną szopę, dokąd już głosy gawiedzi nie dochodziły. I umościł Józef Maryi legowisko, zarzucił na siano płachtę z osiołka.
Tu ci będzie dobrze, kochana.
I zległa, i szczęśliwie porodziła, a cała obórka dziwnie zajaśniała.
Przez dziurę w dachu patrzyli na rozgwieżdżone niebo i na niezwykle jasną gwiazdę. Jeszcze nigdy takiej nie widzieli. To od niej biła jasność z góry. Od niej?
Nie, jasność rozbłysła też między nimi. Na ziemi padły w sobie w ramiona dwie jasności, ta z nieba i ta od dzieciątka na sianie. Dziwy, dziwy.
Maria tuliła maleństwo, ciekawski wołek z zaprzyjaźnionym wnet osiołkiem przesunęli pyszczki i chuchali na nóżki Jezuska. Za osiołkiem podeszły też owieczki, ofiarowały małemu swoje ciepło.
I zrobiło się przytulnie, miękko, a cicho, że słychać było cudne dźwięki, jakiejś delikatnej muzyki, jakby się rozśpiewało to świetliste powietrze i całe niebo z gwiazdami.
A to aniołowie się zlecieli przygrywać nowonarodzonemu i miał ci Jezus koncert, jaki jeszcze żaden król nigdy nie słyszał. Dziwy, dziwy.
A miejscowy wołek z osiołkiem popatrzyli po sobie.
Widziałeś, co leży w naszym żłobie?
Ja? No przecie, że widziałem. Toż całą drogę niosłem brzemienną Maryję. Ale czy ty, wołku, widziałeś, kogo Maria porodziła?
Tak, znaczy nie. Widzę coś dziwnego, wygląda całkiem jak mały człowiek, ale świeci jak słońce, pięknie pachnie, a sianko pod nim zamienia się znowu w kwiaty z naszej łąki.
To ci dopiero będzie smakowite.
No wiesz, chyba nie zabierzesz tej małej istocie siana ze żłobu.
A broń Boże, broń Boże, jeszcze na maleństwo pochucham. Żeby nie zmarzło, ale, ale. Tak sobie myślę, kto też to może być, wołku? I jak długo będzie leżeć w naszym żłobie?
Nie wiem, ale rozejrzyj się wkoło. Niby cicho, a wszędzie ktoś śpiewa. Niby noc, a wszędzie jasno. Na niebie świeci jakaś wielka gwiazda, jakby spuchła czy co. Sam popatrz.
To niby co to ma znaczyć?
Że to dziecko to ktoś bardzo ważny tam wysoko? Znaczy nad stajnią?
Na samej górze, ty durny ośle, w niebie.
A, w niebie!
W niebie, no i na ziemi, dla ludzi.
A może i dla nas?
Nie zadawaj głupich pytań. Lepiej chuchaj małemu na nóżki.
I wołek z osiołkiem zamilkli i znowu chuchali zgodnie, ale po chwili osiołek nie wytrzymał.
Wołku, patrz no tylko, kto tu przyszedł.
Kto?
No jak to? Nie poznajesz? Toż to ten pasterz, który ci wczoraj kijem zdrowo przyłożył i sklął okrutnie, żebyś przepuścił jego owce na drodze.
Aha, niby on, ale jakiś inny, taki grzeczny, a łagodny jak jego baranek i mowę plugawą odmienił. Popatrz tylko, całuje małego po nóżkach i coś gada, że przeprasza.
Ale patrz, kogo pasterz ze sobą przyprowadził.
Kogo?
Swoją kobietę, tę kutwę wiecznie obrażoną na cały świat i kłótliwą, że Boże nie daj. A teraz? No nie, to niemożliwe! Ona cała uśmiechnięta wprost promienieje, a jak słodko gawędzi z dzieciątkiem. Słyszysz, wołku?
Słyszę, słyszę. A jakże dziwy, dziwy.
Ale coś mi się widzi, że moja śliczna panienka czymś się trapi.
A ty, ośle, niby skąd to możesz wiedzieć?
Bo jak ty, wołku, drzemałeś, to ja uważnie patrzyłem.
I co takiego żeś wypatrzył?
Widziałem, jak po ślicznej buzi Maryi, mojej słodkiej panienki, płynęły łzy.
E tam, takie gadanie. Z kobietami już tak jest, że łatwo się wzruszają.
O nie! Maria jest bardzo opanowana. Nigdy w drodze nie usłyszałem z jej ust słowa skargi. Ona musi mieć w sercu jakiś ból.
Zmęczony gadaniną osiołka, wołek właśnie zapadał w słodką drzemkę, gdy ten go nagle szturchnął.
Wiesz, wołku, nigdy bym nie przypuszczał, że taka skromna stajnia jak ta nasza będzie gościć takie znakomitości.
Znaczy, że jak pastuchowi i jego starej rozjaśniły się gęby i poprawiły maniery, to już masz ich za znakomitości?
Ja nie o nich. Ty tylko spójrz, kto podchodzi do dzieciątka.
Dźwignął się wołek na cztery nogi, łypnął najpierw jednym, potem drugim okiem, a potem jeszcze raz i zdumiony jakiś pomruk tylko z siebie wydał. No, no.
Jacyś trzej wielce dostojni goście, w barwnych, szeleszczących jedwabiach, wręczali dzieciątku jakoweś cenne dary i klękali przed nim.
Ty, to chyba sam król. Ale czy aby prawdziwy?
Jak się potrafi grzecznie znaleźć, to musi co prawdziwy. A ten, jak widać, potrafi. Ale, ale.
Król zdjął swoją koronę z głowy i wkłada ją dziecku na główkę.
To co to za dziecko, wołku, przed którym sam król klęka?
Mówiłem ci, że to ktoś bardzo ważny. Może to też król, tylko dopiero jak dorośnie, ma się rozumieć.
To ja dźwigałem na grzbiecie samego króla? To ja też nie jestem byle kto. Musisz mnie teraz traktować z szacunkiem, wołku.
Jeszcze się nad tym zastanowię.
Ale nie na długo, bo do stajenki łeb wsunął wielbłąd i osiołek znowu szturchnął wołka.
Witam was, bracia.
Wstań, zachowuj się. Przywitaj się grzecznie z gościem.
Wyspać się nie dają. Garbaty koń? Coś ty za jeden.
To wielbłąd, wołku, przystojny wielbłąd. Żaden tam garbaty koń. Przywiózł tych monarchów z daleka.
My z osiołkiem starzy znajomi, spotykamy się nieraz w drodze.
Widzisz, wołku? Widzisz, jakie pożyteczne są podróże? Ile to można zobaczyć? Navigare necesse est.
Co? To ty, ośle, dzisiaj i po rzymsku gadasz? I niby co to znaczy?
Że podróżowanie jest czymś koniecznym, a ty pasiesz się zawsze na tej samej łące. To co ty mogłeś w życiu zobaczyć?
Ale za to wiele słyszę i mam dużo czasu na przemyślenia.
A co to takiego, wołku, te przemyślenia?
To zaduma nad światem, ale ty, ośle, jesteś za głupi, żeby to pojąć.
I tak się przekomarzali, a wielbłąd tylko się uśmiechał i skubał siano. A działo się w Betlejem w roku spisu ludności za cesarza rzymskiego Oktawiana Augusta.
Na tym jednak historia się nie kończy, dziwy bowiem nie ustawały.
Miał Józef widzenie anioła we śnie i usłyszał, że ma zabrać tych dwoje, których Bóg powierzył mu pod opiekę, i uciekać czym prędzej z kraju Heroda, bo król chce ich synka zabić. Rozesłał już armię siepaczy.
Wyruszył więc Józef w drogę, prowadząc osiołka z Marią, tuląc dziecko w ramionach. Wędrowali wiele dni i nocy, aż dotarli do Egiptu.
Tam cieśla zawsze miał pracę, więc i Józef ją znalazł, a Maria dorabiała szyciem i czuwała nad pierwszymi kroczkami synka.
A gdy zły król Herod, splamiwszy ręce krwią wielu dzieci, zmarł, znowu Józefa anioł nawiedził we śnie i powiedział.
Wstań, weź synka i matkę i wróć do kraju, bo pomarli ci, co na życie Jezusa czyhali.
I wyruszyli w drogę powrotną, a osiedlili w Galilei, w Nazarecie, gdzie Jezus dorastał, zadziwiając wszystkich, że taki bystry, a mądry.
Całkiem nie jak dziecko. Dziwy, dziwy.
Szczęść Boże. W tym trudnym dla nas pandemicznym roku pochylamy się w sposób szczególny nad tajemnicą wcielenia, która przybliża nam Boga. I choć nadal pozostaje tajemnicą, uczy nas zawierzenia, uczy nas nadziei, uczy nas trwania i oczekiwania na to, co będzie dalej. Wcielone Słowo, Bóg przychodzi do nas w małym dziecięciu. Proszę o to, aby nas wszystkich napełnił wszelkim błogosławieństwem, aby wspomagał naszą wiarę, byśmy trwali przy Nim w każdym wydarzeniu, nawet teraz, w tym najtrudniejszym czasie, byśmy potrafili się dzielić nadzieją jak chlebem powszednim. A w nadchodzącym roku, nowym roku 2021, niech każdy z Was doświadczy zdrowia i szczęścia. Niech nikogo nie opuszcza pomyślność i niech spełnią się wszystkie nasze marzenia. Niech zawsze wokół nas będą życzliwi ludzie, na których wsparcie można liczyć. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Siostra Iwona.